Cześć, nazywam się Agnieszka i witam Cię na moim kanale. Na moim kanale przynajmniej raz w miesiącu jest mierzymy, są kosmetyki, jest lifestyle, jest trochę podróży. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie i będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę, łapkę w dół, subskrypcję, komentarz, buźkę uśmiechniętą, serduszko, cokolwiek. A teraz już nie przedłużając, zaczynamy, mierzymy i dzisiaj pod lupę bierzemy sklep Mohito. I sorry za moją fryzurę, ale po prostu włosy są lekko nieświeże, mam je spięte, żeby mnie nie denerwowały przy mierzymy. I teraz tak, Mohito to jest sklep, który ma bardzo ładne ubrania, ale jakościowo są one po prostu straszne. Paczka do mnie przyszła wczoraj i ja po prostu tę paczkę otworzyłam i wyciągnęłam pierwszą sukienkę i tak sobie myślę, ludzie, dlaczego to kosztuje tyle kasy, a jakość jest po prostu tragiczna. Ach, nie wiem, co o tym wszystkim sądzić. Na początku pokażę Wam szybko wszystko, a potem przebrniemy przez mierzenie, także zaczynamy. Te zamówienie zrobiłam z taką myślą, że idzie wiosna i zaraz będziemy nosić sukienki, rozpoczynają się sezony komunijne, chrzty, przyjęcia, urodziny na świeżym powietrzu i tak dalej, i tak dalej. Za chwilę się to wszystko zacznie, wiecie, już jest połowa marca, więc to tak nabierze szybko tempa, że nawet nie obejrzymy się, a tu nagle będzie, wiecie, ciepło i trzeba będzie wyciągnąć jakąś sukienkę albo coś sobie kupić. Więc nie pamiętam, czy są tutaj trzy czy cztery sukienki, ale są takie typowo wiosenne, także zapraszam. Pierwsza sukienka. Mamy odcienie różowego, fioletowego z jakimiś elementami zielonego. Bardzo ładny dekolt, taki wiecie, serce. To jest z odcięciem pod biustem i puszczona falbana. Materiał poliester niestety. To jest siateczka. Jeżeli chodzi o cenę, wzięłam rozmiar M i nie wiem, czy nie będzie dla mnie za duży. Cena sto czterdzieści złotych. Kolejna poliestrowa sukienka, bo niestety, tak jak powiedziałam, jakość w Mohito jest okropna. Różowa z czarnymi elementami, to są jakieś, nie wiem, bratki, kwiatki, coś takiego, jakieś maki. No wygląda bardzo ładnie, ko- kopertowy dekolt i to jest rozmiar S tym razem wzięłam i też sto czterdzieści złotych. Też ma ten siateczkowy rękawek i tu ma fajne takie, wiecie, o, ściągacze. Jest długa. Kolejna sukienka, przepiękny kolor niebieski i wydaje mi się, że te sukienki będą dla mnie za duże, bo ja wzięłam rozmiar M tej sukienki również i ona również kosztuje sto czterdzieści złotych. Bardzo ładna dziewczęca, tylko to też jest wszystko poliester. W kamerze ten niebieski jest ostrzejszy, ale on jest taki trochę delikatniejszy na żywo. Proszę bardzo, i rękawy mają takie, o, ściągacze.
To jest sukienka midi. Na spróbowanie wzięłam też taką szaloną sukienkę, właśnie widzę. Wiecie, jak patrzę na to ubranie, to mi się przypomniało, co zamówiłam, <laughs> bo tak to nie pamiętałam. Z motywem Disneya. Bardzo fajna, oryginalna ta sukienka. To jest taka sukienka na luzie, ale fajna. Bardzo fajna. Rozkloszowana też tutaj w pasie, wiązana też paskiem. No jak wiadomo, że Disney, no to oczywiście cena też jest trochę wyższa, czyli sto osiemdziesiąt złotych. Jeszcze zobaczymy, jaki to jest materiał, bo to chyba nie do końca jest poliester, tylko jakiś mm, mieszany będzie. A, przepraszam, sto procent wiskoza. Jak czasami się patrzę tutaj w bok, to mam tutaj podgląd, słuchajcie, ja z tym walczę, ale nie zawsze mi się udaje. Kolejna sukieneczka, ja nie pamiętam, że tyle sukienek zamawiam, widzicie? Niestety sto procent poliester. Taki y, śliski materiał, ale sam print jest bardzo ładny i on mi się tak kojarzy z jakimiś takimi wakacjami w Grecji. Chociaż może mało grecki, zna, y, mało grecki print, ale jakoś tak mi się kojarzy, nie wiem. Tak jak zobaczyłam ją, to tak w pierwszym momencie skojarzyłam się z Grecją. Okropny materiał, bardzo sztuczny. Taki materiał jak jest w ubraniach na przykład z Shein. Nie pokazałam. Wzięłam sobie taki zwykły biały t-shirt, bo chcę zobaczyć, jak będę w takim wyglądała. Zazwyczaj nie noszę takich t-shirtów, wiecie, pod szyję, tylko raczej z jakimś dekoltem, ale nie mam takiego właśnie zwykłego, gładkiego, białego. I te t-shirty są z elastanu dziewięćdziesiąt pięć procent, kosztują trzydzieści sześć złotych. Myślę, że ten t-shirt akurat ze mną zostanie, no chyba że będę wyglądała fatalnie. I na koniec tutaj, słuchajcie, zaszalałam. Czerwona spódnica ołówkowa, yy, tak, taka z takim rozporkiem. Czy wy widzicie ten rozporek? Ja pierniczę. Bardzo ładna. Tylko to jest taki materiał y, sweterkowy, jak widzicie. Y, cena nie jest ładna, sto dwadzieścia złotych, więc bardzo, bardzo dużo. No i już patrzymy, co to jest za y, skład, ale raczej nic dobrego. sto procent akryl. Pierwsza sukienka. Powiem Wam tak. Oprócz tego, że ma bardzo głęboki dekolt, to jest bardzo ładna. Wy-, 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 wyszukałam szybko jakieś, wiecie, te y, klapki. No ma be-, bardzo głęboki dekolt, zobaczcie. Tutaj bym musiał ją y, zszyć po prostu, żeby aż tak się nie rozchodziło, no bo zobaczcie, rozchodzi się dosyć mocno, więc tak to niedobrze wygląda, ale tu ogólnie dekolt bardzo ładnie, bardzo ładnie jest podkreślony. I teraz tak, jeżeli chodzi o sukienkę, to ja jestem nią zachwycona. Bardzo ładna. Bardzo.
Bardzo ładna ta sukienka jest. Powiem Wam szczerze, że podobam się sobie w tej sukience i naprawdę to jest bardzo dobra sukienka na przyjęcie, na wesele nawet, słuchajcie. To jest dobra sukienka na wesele, naprawdę, bardzo ładna. Bardzo ładna. Mega mi się podoba. Jestem tutaj na tak, pomimo tego, że jest koszmarny skład, to sukienka jest bardzo ładna. Kolejna sukienka to jest ta niebieska. I powiem Wam szczerze, że troszeczkę mi się nie podoba tutaj, jak wygląda. Może tak... Nie wygląda to źle. Ogólnie to wygląda, jakbym miała taki większy biust w tej sukience. To po pierwsze, ale mam też wrażenie, że bardzo mocno mnie poszerza tutaj w tym miejscu. Yy, sama sukienka w sobie też jest bardzo ładna. I muszę przyznać, że też fajnie mi się podoba. Yy, chociaż lepiej się czułam w tamtej, zdecydowanie. Ale ta jest też bardzo ładna. Też jest bardzo ładna. To jest taka idealna wiosenna sukienka. Tak, to jest taka wiosenna sukienka. Ja ją widzę na wiosnę. No, tylko o... No, powiem Wam tak, ładna, ale coś mi tu w niej nie pasuje tutaj. Ale ogólnie jest bardzo ładna. No. I mamy różową wersję. To jest taka sama, taki sam krój jak ta niebieska, tylko różowa. Eee, I powiem Wam szczerze, że jak założyłam ten, tę sukienkę, to mam takie wrażenie, jakbym trochę się przeniosła w świat Bridgertonów, wiecie? Eee, tak, taki vibe po prostu mi to przypomina. Eee, ta sukienka też jest bardzo ładna, tylko mi się wydaje, że ja tak wyglądam w nich um, na taką troszeczkę starszą dziewczynę, jakbym miała czterdzieści parę lat. No nie wiem, jakoś tak może nie do końca czuję ten vibe tej, tych sukienek, tego rodzaju sukienki z tym, no ten dekolt mi tutaj coś nie pasuje po prostu. Tok. Tutaj jest ładnie, tu może mnie trochę poszerza, ale dlatego, że to też jest taki krój, nie? Wiecie, taki o. Dookoła roztańczony tłum, wirują pary rozbawione, jak kwiaty suknie kolorowe, tańcą jak szalone. Takie tam pierdołki, nie? Yy, wiecie, tu jest podszewka. Hmm. To są ładne rzeczy, ale czy dla mnie? Nie do końca.
No i mamy tego totalnego sztuczniaka na sobie. Materiał jest okropny, ja już po prostu czuję, jakbym była spocona. Sama sukienka nie wygląda źle, ale mam wrażenie, że jestem bardzo szeroka tutaj, tu. Jeszcze szersza niż przy tamtych. Poza tym ten materiał się tak do mnie elektryzuje, że szok. Naprawdę, elektryzuje się bardzo. Nie wygląda to dobrze, ani nie czuć tego dobrze. Dół jest asymetryczny, jeżeli widać, nie wiem czy widać, ale jest asymetrycznie. Mm, może wiecie, nawet widzicie, nawet się nie chcę za bardzo wirować, bo ona się mi przykleja tutaj do ud. Słabe. Nie. No i mam myszkę Miki na sobie. To jest taka śmieszna sukienka, powiem Wam szczerze. To jest śmieszna sukienka do codziennego latania. Czy kupiłabym ją sobie? Raczej nie. Ona ma też takie troszeczkę, widzicie, tutaj luźniejsze rękawy, bo ma obniżony też rękaw. Ym, tu można oczywiście zapiąć się pod samą szyję, e, czego ja nigdy nie robię, bo dla mnie to wygląda okropnie i nigdy nie rozumiem ludzi, którzy tak noszą. E, ale są takie osoby, które lubią, więc okej, jakby nie mój problem. Ja muszę mieć tutaj jednak troszeczkę dekolt i tak trochę to głupio wygląda może, nie? Nie wiem. Jest przyjemna, ale wiecie, no nie jest warta stu osiemdziesięciu złotych, to na pewno. I na pewno ta sukienka ze mną nie zostanie, bo to nie jest do końca mój styl. Jest inna, oryginalna, ciekawa, codzienna, na luzie, do sportowych butów, do eleganckich klapek. Ja mam, widzicie, takie różowe klapki, które kiedyś kupiłam w New Yorkerze za piętnaście złotych. Um, ale nie ma się tutaj co za bardzo rozwodzić nad tym. Sukienka jest po prostu w porządku, ale bez szału. Biało-czerwone to barwy niezwyciężone. Biało-czerwone to barwy niezwyciężone. Nie, okej. Bluzka jest jak najbardziej w porządku i ta bluzeczka ze mną zostanie. Jest fajna. Tutaj się nie przyczepiam do niej. Myślę, że będzie dobrze wyglądała z jeansami i z różnymi innymi spódnicami, bo zobaczcie, ta spódnica dobrze wygląda z tą bluzką. Pomimo tego, że wyglądamy jak flaga Polski, to wiecie, mam to gdzieś. Spódnica jest też fajna. Dobrze tutaj trzyma, wiecie. Podkreśla bebzon, podkreśla. Podkreśla tyłek, coś tam podkreśla. Ten rozporek tutaj też robi fajną robotę. Dobrze wygląda ten rozporek. Tak, to jest fajny zestaw. I gdyby ta spódnica kosztowała połowę mniej, to bym ją zostawiła, ale że jest taka droga, to jej nie zostawię. Więc ona też ze mną, ze mną, <laughs> więc ona też wraca, ale t-shirt jest fajny, więc jeżeli szukacie fajnego t-shirta, który jest rozciągliwy i przyjemny do skóry, to ten t-shirt jest jak najbardziej w porządku i może sobie domówię jakiś inny kolor.
Bo ja to jestem ogólnie team biały, ale czasami inne kolory też by się przydały, no nie? Tylko nie beżowe już, bo też mam dużo beżowych ubrań. Dobra, yy, podsumowując. Spódnica jest bardzo fajna, bardzo przyjemna. Mam gołe nogi, nie mam rajstop, więc yy, jest przyjemne do gołych nóg. Myślę, że przy ciepłej wiośnie można spokojnie nosić. Do tego na stronie był y, też taki, wiecie, t-shirt jakiś tam, czy, czy w ogóle komplet taki cały czerwony, ale się nie skusiłam. Yy, powiem Wam tak, fajna jest ta spódnica, tylko musi być inna bluzka, troszeczkę może krótsza, żeby tak nie wkładać właśnie tego t-shirta. Wam pokażę po prostu, jaki ten t-shirt jest długi. O, bo ten t-shirt jest taki długi, widzicie? I może jakby tak, o, nawet tak fajnie wygląda, widzicie? Że po prostu trochę widać tego ciałka, albo ewentualnie, o, coś takiego i wtedy wygląda to dużo lepiej. No, no, nie patrzcie na mój babs, to są słodycze, wiecie? To tutaj to są słodycze. No, nie, super. Bardzo ładna ta spódnica, robi wrażenie. Bardzo mi się podoba. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy któraś z tych sukienek wpadła Wam w oko, bo tak naprawdę były same sukienki, no i ta spódnica z, z tym t-shirtem. E, t-shirt, tak jak mówiłam, zostaje. E, bardzo mocno rozważam pierwszą sukienkę, bo tą maxi. Wygląda bardzo ładnie. Co prawda nie wiem, gdzie bym ją założyła, e, ale może będzie jakaś okazja, czy nie będzie, nie wiem. Nie wiem, jeszcze sama. E, nie mamy żadnych imprez. Mamy jedne przyjęcie, ale mam ubranie, więc to jest do rozważenia. Um, uważam, że te sukienki, one, słuchajcie, są ładne, tylko wielka szkoda, że są strasznie sztuczne i to jest taki ogromny minus właśnie Mohito, że nie mają dobrych jakościowo już ubrań. Kiedyś były lepsze, chociaż mnie zawsze Mohito denerwowało z tym, że po prostu ja ubierałam jakiś t-shirt i za chwilę miałam jakieś te, no, dziurki nagle, znikąd, po prostu się robiły dziurki. Mnie to denerwowało i przestałam kupować z Mohito. I w ogóle mam mało ubrań z Mohito, ale przepraszam. Ale ten t-shirt ze mną zostanie, bo on jest fajny, wiecie, czy na tą marynarkę założyć, czy bluzę, czy po prostu tak, no, na luzie. Biały t-shirt nie jest zły, wręcz jest wskazany w każdej garderobie. No, chociaż ostatnio czytałam taki komentarz, że dziewczyny nie noszą białych t-shirtów, bo im się kojarzy z W F-em. W życiu bym na to nie wpadła, mi się nie kojarzy. <laughs> Okej, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, więc liczę na Wasze kciuki do góry, na Wasze komentarze i jeżeli chcecie, macie ochotę, to zapraszam do subskrypcji. Widzimy się później. Pa, pa!